Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym maglu książkowym. Dzisiaj przychodzę do Was z podsumowaniem czytelniczym miesiąca marca. Zobaczcie, jak niewiele książek udało mi się w marcu przeczytać. Było ich niewiele, bo tak wyszło, po prostu nie było na to czasu. Ale te, które przeczytałam, były bardzo dobre. Książką, którą udało mi się przeczytać jako pierwszą w czerwcu, była to książka Agnieszki Bednarskiej Zabierz dzieci, wyjedź z miasta. To druga część, druga książka z cyklu Agnieszki Bednarskiej. Pierwsza to było Piętno Katriny, o której to już mogliście usłyszeć. Natomiast w tej drugiej części Zabierz dzieci, wyjedź z miasta, akcja poza tym, że dzieje się w Polsce, dzieje się również w Czarnobylu. I powiem szczerze, że właśnie z tego względu ta książka mnie zainteresowała. Bo kiedy tam w opisie przeczytałam, że miejscem akcji jest Czarnobyl i że tam będzie część sytuacji, część zdarzeń miała miejsce, bo tam się będą one odbywały i tam będą się działy różne pewnie dziwne, niebezpieczne rzeczy, to mnie jakoś skusiło do tego, aby tę książkę przeczytać. I faktycznie tak było. Książka jest interesująca, książka porywa, to dobrze skomponowana fabuła, zwroty akcji, trochę książka sensacyjna, chociaż powiem szczerze, że kiedy tak już dobiegałam końca, to jednak trochę za mało było dla mnie tego Czarnobyla. Być może spodziewałam się bardziej jakichś soczystych <laughs> kawałków, fragmentów, takich bardziej obfitujących w jakieś opisy wydarzeń, które miały miejsce po wybuchu w Czarnobylu, po katastrofie. No i mogły być bardziej mięsiste, nie wiem jak je nazwać, jakieś może bardziej szokujące. No nie, tego tam nie dostajemy, ale być może dobrze, bo to nie chodziło o poszukiwanie jakiejś taniej sensacji. Nie, tam bohaterka, która pojawia się w Piętnie Katriny, ona właśnie w tej drugiej części również się pojawia i znajduje się w Czarnobylu z grupą przyjaciół. No, dosyć takich charakterystycznych osób. Każda z tych osób, no, ma jakąś swoją tajemnicę, to poniekąd tak. Każda z nich na pewno jest inna i dosyć oryginalna. A w Czarnobylu znajdują się dlatego, aby pomóc matce pewnego chłopaka, która w czasie katastrofy w Czarnobylu musiała, tak jak wiele zresztą osób, uciekać stamtąd. I no, straciła tam męża, straciła tam córkę. Tej kobiecie nie daje spokoju fakt, że być może jej najstarsza córka gdzieś żyje, coś się z nią stało. To dziewczyna, która zdążyła, nazwijmy to tak, w dniu wybuchu uciec z miasteczka. No oczywiście pojawia się tutaj też dosyć charakterystyczna postać i nielubiana przez nas, przez czytelników z pierwszej części, z Piętna Katriny, ponieważ naszą główną bohaterkę dopada przeszłość i dopada pewna postać, która chce się zemścić. Ja mówiłam, że Piętno Katriny to dobra książka na zastój czytelniczy. Uważam, że Zabierz dzieci, wyjedź z miasta to również jest tego typu powieść, ale polecam, czyta się ją dobrze, szybko. Książką, którą skończyłam czytać w największym chyba upale, jaki był w ostatnim miesiącu na Podkarpaciu, zresztą nie tylko. Ale nie mogłam się od tej książki oderwać i uważam, że jest to jedna z lepszych książek, jaką udało mi się w ciągu tego ostatniego półrocza przeczytać. Jest to książka Agaty Romaniuk, Proste równoległe. Jeśli chcecie dobrej literatury, jeśli chcecie bardzo dobrej historii, która dzieje się w Polsce Ludowej. Generalnie jest to rzeczywistość, która nie sprzyjała wówczas bardzo wielu osobom. Tylko niektóre z tych osób mogły czuć się w takiej rzeczywistości komfortowo. Tutaj mamy historię dwóch skrzypaczek. Jedna z nich to Wanda Krajewska, utytułowana, jedna z najbardziej znanych skrzypaczek na świecie, w Polsce i na świecie, którą poznajemy w momencie, kiedy zostaje ona wezwana przed komisję, tak możemy to nazwać, i musi ona tu wyjaśnić pewną sprawę dotyczącą skrzypiec, na których grała przez całe życie. I tam wśród osób, które są przepytywane na tę okoliczność, pojawia się pewna młoda dziewczyna, młoda kobieta, która jak okazuje się była uczennicą Wandy Krajewskiej i to pod jej okiem szkoliła się i zaczynając u niej tę naukę jako mała dziewczynka. Historie tych dwóch kobiet są no, bardzo mocno ze sobą powiązane. One stają się sobie bardzo bliskie i to są historie tak Tak przepełnione emocjami. Książka jest w ogóle dosyć emocjonująca i taka nostalgiczna. Ja osobiście bardzo lubię, jeśli czas akcji w książce to właśnie PRL, to Polska lat 60., 70., 80. Jakoś dobrze mi się czyta historie, które mają miejsce w tym czasie i które snują się w tych no, dosyć szarych, siermiężnych czasach. To jest książka, w której znajdziecie pełno muzyki. To jest książka, w której znajdziecie pewną elegancję. Jeśli będziecie czytać historię Wandy Krajewskiej, to stanie Wam przed oczami kobieta pełna elegancji, pełna klasy. Możecie ją sobie doskonale wyobrazić. To taka kobieta, która onieśmielała wiele osób, która przede wszystkim miała ogromny, ogromny talent muzyczny. No, ale musiała też w swoim życiu dokonać pewnych wyborów. No, zapewne nie do końca dobrych dla niej samej. Jej uczennica również staje przed takimi, a nie innymi wyborami, ale uważam, że już działa trochę inaczej i stawia jednak na inne wartości niż jej mentorka. Bardzo, bardzo Wam będę polecała Proste równoległe, tym bardziej, że jest to prozatorski debiut Agaty Romaniuk, a ja w czerwcu przeczytałam również jeszcze jedną książkę tej właśnie autorki, tym razem reportaż. I myślę, że wiele osób ten reportaż czytało. To jest książka Z miłości, to współczuję, opowieści z Omanu. Bardzo dobry reportaż. Ja go w całości w zasadzie przeczytałam, przesłuchałam w samolocie. Bardzo dobrze mi się tego słuchało. Zresztą lektorka też, no taka, <laughs> nazwę to tak, wpadająca w ucho. I to są historie kobiet, które zamieszkują Oman. To jest historia o kobietach, które mają marzenia, które mają ambicje, które nie chcą chować się pod tymi abajami czarnymi i być posłuszne mężczyznom. Ale takie odniosłam wrażenie, że to jest też historia o mężczyznach, którzy nie do końca też zgadzają się na to, aby właśnie w taki sposób kobiety w ich kraju były traktowane. Takie odniosłam wrażenie po przeczytaniu no, kilku reportaży, bo niektóre z nich oczywiście pokazują również kobiety, które no niestety nie mogą pozwolić sobie na studia, które są zmuszone do pracy takiej dosyć ciężkiej, które gdzieś tam sprzedają kozy na targu, no, które nie wyobrażają sobie życia ponad stan, ale które też prowadzą pewien rodzaj życia, pewien tryb życia z tego względu, że same czegoś się wyrzekły dla dobra dzieci na przykład, czy dla dobra kogoś innego z rodziny. Więc tu mamy mnóstwo, mnóstwo wyborów, takich, które niejednokrotnie są wyborami no, niezwiązanymi z tym, jakie są marzenia tych kobiet. No bo każda z nich chciałaby być szczęśliwa, każda z nich chciałaby być pierwszą żoną, a nie drugą i kolejną. Każda z nich marzy o szczęśliwej rodzinie. Więc tak naprawdę to jest książka o miłości. Ale wiecie, co mi umknęło? Bo ja słuchając tej książki w audiobooku, zupełnie <laughs> przeoczyłam pewną rzecz, bo nie miałam fizycznie tej książki w ręce, a jak teraz ją przeglądam, to widzę, że ona jest pełna fotografii. No być może łatwiej byłoby mi wyobrazić sobie te kobiety, o których czytałam, no ale jakby nie skorzystałam z tego, bo nie wzięłam ze sobą wersji papierowej. Ale zobaczcie, takie fotografie. No, przedstawiające zapewne jakieś takie typowe obrazki, jakie możemy widzieć, czytając o, no nie tylko o osmańskich kobietach i o świecie, w jakim żyją. Jeśli czytaliście Z miłości to współczuję, to napiszcie mi, czy zgadzacie się z moim zdaniem, bo uważam, że jest to chyba jedna z niewielu książek, która podejmuje problem kobiet islamskich, kobiet żyjących w tej religii, że to jedna z niewielu książek, które pokazują ten ich świat w jednak nieco lepszym świetle niż zazwyczaj. No oczywiście nie wszystkie historie tam są takie pozytywne i dobre, ale dużo z nich to historie o kobietach, które mam wrażenie, że jednak są szczęśliwe. Tak więc napiszcie. Tak, i to są te trzy książki, które przeczytałam w całości. Mam przed sobą również Konkol Zośki Papużanki, w trakcie której to książki jestem cały czas. Czytam ją. No, utknęłam w zasadzie, przyznaję się, że utknęłam. Ale będę chciała ją skończyć, bo Konkol to taki powrót do lata, do wakacji z czasów dzieciństwa. Aha, i jeszcze jedną książkę zaczęłam czytać, bo kiedy wróciłam do domu, Po moim krótkim urlopie czekała na mnie już książka z wydawnictwa Czwarta Strona. Jest to Apartament Izabeli Janiszewskiej i tę książkę również zaczęłam czytać. Jestem <laughs> dopiero na początku. 49 stron, więc niewiele. No na razie wszystko jest tam jakby spokojnie i na razie nawet nie nabiera rozpędu. A to jest podobno dobry thriller. Ja czytałam Izabeli Janiszewskiej Niewybaczalne. No i to był taki mocno trzymający w napięciu thriller. No zobaczymy, co będzie przy apartamencie. Jeśli jesteście już po lekturze tej książki, to znaczy tak, nie zdradzajcie mi absolutnie fabuły i zakończenia i w ogóle nie zdradzajcie mi nic, jeśli chodzi o apartament. Tylko napiszcie, czy ta książka Wam się podobała. Jeśli chodzi o podsumowanie czytelnicze czerwca, to wszystko. Zaglądajcie na mój Instagram, jeśli macie ochotę, jeśli chcecie wiedzieć może troszkę więcej, co u mnie, to zarówno w nowych postach i w stories tam na bieżąco, tak mniej więcej. Zamieszczam to, co u mnie słychać i to, co u mnie się dzieje, to, co czytam i nie tylko. Zaglądajcie do moich poprzednich filmów, jeśli macie ochotę obejrzeć ostatni daily vlog z Londynu, to Was zapraszam, tutaj gdzieś pojawi się obrazek. I co? Subskrybujcie, jeśli macie ochotę, bo ja chyba nawet wspominałam w ostatnim filmie, że troszkę znowu Was przybyło. No a to jest bardzo miłe, kiedy parę nowych osób obejrzy, zobaczy i zostanie. To jest naprawdę taki dowód dla mnie, że ktoś to ogląda, ktoś słucha i kogoś może jednak interesuje moje gadanie o książkach. Tak więc subskrybujcie, zostawiajcie komentarze, zostawiajcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym maglu książkowym. Cześć!